Panie, twój lud cię wzywa.
Ty się tym zajmij, Tosirko, ja jadę na wakacje.
Ohajo, ja jestem Tosirko i dziś zaprezentuję grę Black and White 2. Jest to filmik na konkurs AVerMedii i przedstawiający nowy konspekt nagrywania moich filmików. A wracając do samej gry, została ona wyprodukowana przez Lionhead Studio, stworzona przez Petera Molyneux, wydana przez Electronic Arts, w Polsce przez Electronic Arts Polska. Black and White główną rolę odgrywają chowańce, które musimy sobie odpowiednio wychować. I akcja rozgrywa się w tym samym świecie co części pierwszej i wracamy na wyspę jako jeden z bogów sprawować władzę nad swoją nacją. Do elementów rozgrywki możemy zaliczyć całą gamę cudów, ogromne bitwy z udziałem setek ludzi, szereg odmiennych chowańców, z których możemy sobie wybrać jednego, wynajdywanie i tworzenie nowych typów broni, pełna kontrola nad rozwojem podległej nacji, 11 różnych wysp, na których toczy się akcja i możliwość wykorzystania różnych przedmiotów przy wychowywaniu chowańca. Jak widzicie, jest to strategia przeznaczona dla osób od 12 roku życia.
Come along, leader. We need to start building.
Przynajmniej tak podaje PEGI.
We should start making houses.
Europejskie oznaczenia, od jakiego wieku są gry.
They cower behind their walls. So these Greeks will not fight like Norsemen.
Naszym zadaniem tutaj jest albo zbudowanie tak potężnego miasta, by inne nacje się do nas przyłączyły, albo stworzenie tak wielkiej armii, która będzie w stanie pokonać przeciwnika.
Look, the people have remembered all about altars. Altars are where you can focus your godly miracles.
Ponieważ mam tylko 8 minut,
Let's build one as soon as possible.
to chcę tutaj zaznaczyć elementy, które będę wyłapywał w innych grach. Mianowicie jest to element uczący, czyli będę chciał w grach przedstawiać takie elementy, wyłapywać, które mogą nas kiedyś czegoś nauczyć. No i na przykład w przypadku tej gry jest to planowanie przestrzenne. Mianowicie dlatego, iż niektóre mapy są dość małe i nie możemy postawić wszystkiego tak, jakbyśmy chcieli i musimy wcześniej troszeczkę zaplanować, gdzie co będzie stało.
Może się to przydać osobom, które będą chciały zostać jakimiś architektami lub planistami. Bardzo ciekawa sprawa. Drugą rzeczą, której możemy się tutaj nauczyć, jest odpowiedzialność nad zwierzętami, ponieważ mamy tutaj tak zwanego chowańca, który jest zwierzęciem.
Let them build! We will just have more to destroy!
Musi jeść, ma swoje humory, więc czasami musimy go nagradzać, czasami musimy go skarcić, jeżeli źle się zachowuje. Czasami trzeba się też z nim pobawić, jak z każdym innym zwierzęciem. Do tego uważam, że może to nas w pewien sposób nauczyć odpowiedzialności. Dobrze, pobudujmy teraz chwileczkę. Postawimy kilka kolejnych domków. Coś tu się na pewno za chwilę wybuduje. <clears throat> Postawmy teraz Ichi pole. Ichi, czyli jedno. I jak zapewne już zauważyliście teraz i wcześniej, czasami wrzucam tutaj element języka japońskiego, czyli jakieś słowo po prostu albo zdanie w języku japońskim. I również to będę starał się robić w późniejszych nagraniach. Wrzucać słówka, zdania z języka japońskiego i jeżeli ktoś będzie tym zainteresowany, to na końcu materiału będzie tablica ze słowniczkiem otóż tego języka i może coś z tego się również nauczyć. Tutaj się powoli wszystko buduje. Chwilowo mamy spokój, zajmiemy się tym chowańcem, zobaczmy. A może się bawić głazami, pogłaszczmy go. Mamy tutaj ładnie ufortyfikowane miasto w tej chwili. Jest to w sumie taka pierwsza poważna misja. Pierwsza była misją treningową, dlatego jej praktycznie nie liczę. Tam było pokazane, jak się zachowywać w tej grze. Chyba zniszczył mi troszeczkę domek przez tą zabawę głazami. I właśnie dlatego tutaj musimy go czasami dość dobrze kontrolować. Nie pozwalać mu na wszystko, bo może pouszkadzać różne elementy.
Dlatego, tak jak już wcześniej powiedziałem, to uczy w pewien sposób odpowiedzialności. Ale ponieważ mój czas powoli dobiega końca, dlatego ja się będę z wami żegnał i domo arigato gozaimasu. To znaczy dziękuję bardzo za oglądanie mojego filmiku. Pozdrawiam.